A witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną, piątą już partię w meczu o szachowe Mistrzostwo Świata, który obecnie odbywa się w Dubaju. Magnus Carlsen broni tytułu, Jan Niepomniaszczij chce mu go odebrać. Jak to wszystko przebiega? No mamy, moi drodzy, 4 remisy, partia piąta, nie będę tutaj zdradzał wyniku, bo być może ktoś zajrzał tylko do mnie. To by było fajne, to by było miłe. No dobra, moi drodzy, Nepo ma tutaj bierki koloru białego i rozpoczyna partię ruchem E4. No, klasycznie kawka, herbatka w dłoni, zapomniałbym, szachy klasyczne. Mamy 4, 5, skoczek F3, skoczek C6, goniec B5. Ale to już było, ktoś by zaśpiewał. Tak, tak, w ciągu 5 partii 3 razy to było na desce. Mało tego, jest to partia hiszpańska, do której ewidentnie panowie mają jakąś słabość. Powiem wam, co więcej było. A6 już było, goniec A4, tutaj nie wymiana żadna, nie wariant wymienny lubiany kiedyś przez Fischera, tylko goniec A4, zachowanie tego gońca. Skoczek F6, roszada to już też było. Goniec E7, no kalki, kalki z tych poprzednich pozycji, B5, goniec, moi drodzy, B3, krótka roszada ze strony Carlsena i tutaj C3 jest opcją, to A4 jednak najpierw. C3 oczywiście jest w planie, tak, no bo chcemy zagrać D4 białymi bardzo często. Tu goniec B7. Ale Carlsen coś postanowił zmienić, żeby można było oczywiście tego pionka odbić, bo teraz jest związanie, więc pionek A niestety nie broni pola B5, bo spada wieża. Tutaj wieża B8. W tenże sposób próbuję to rozwiązać. Bicie, bicie, AB, AB i w tym momencie, moi drodzy, jest taka sytuacja. Otwarta linia dla wieży to jest oczywiście jakiś atut dla białych, z tym, że ta wieża oczywiście póki co nie może tutaj nic zrobić, nigdzie się wedrzeć, no bo pełno bierek koloru czarnego kontroluje te pola, ale w przyszłości kto wie. W tym momencie, moi drodzy, H3, ograniczając oczywiście bierki tutaj czarnego przed ekspansją, jeśli chodzi o pole G4, D6. D6, no ten goniec to taki przerośnięty pion, on siedzi już, moi drodzy, w piątej klasie, trzeci rok kibluje, no ale wiadomo, jest 2 razy większy niż swoi koledzy, ale jest wesoło i to się liczy. Moment, może będzie można się przestawić, to jest dosyć popularny system przestawiania gońca, jakieś G6, goniec G7. W tym momencie C3 z ideą D4. Często właśnie po napadach skoczek A5 goniec idzie na C2, chociaż tutaj mowy o napadzie nie ma. Napad w biały dzień nie przejdzie, bo jak widzicie, te wszystkie pola są kontrolowane przez wieżę. Dziewiąte, dziesiąte, 11. już posunięcie, a wieża świetnie hula po otwartej. No czyżby tutaj Carlsen nie oddał za szybko kontroli nad linią A? Być może. Ten pion ma to do siebie, że on atakuje wszystko, co się pojawi na C3. On ma taki rozkaz tutaj, moi drodzy, od króla, więc leci. Bicie jest problematyczne, bo zostaje to odbite i tak naprawdę jest tutaj słaby, odstały pionek, który będzie celem do ataku, więc w tym momencie nie reagują białe i grają sobie na spokojnie D3, broniąc tutaj i wiadomo, potencjał czarnopolaka gdzieś tam będzie mógł być wykorzystany. BC, moi drodzy, BC, no i mamy tutaj podobną strukturę, można byłoby powiedzieć. Jedna wyspa pionowa, zobaczcie, to jest ciekawe, ale to zaraz się zmieni, bo Carlsen lubi troszeczkę Lubi troszeczkę złapać taką dysrównowagę. Nie wiem, czy takie słowo w ogóle istnieje. W tym momencie jest masa posunięć. Można zagrać jakieś spokojne H6 chociażby. Można tego skoczka przestawić być może na C5, być może na B6. Przygotować jakieś pchnięcie F5, to są możliwości, bo często chcemy zagrać D5 lub F5 tutaj czarnymi. Tu D5 od razu. Tu od kopa D5 proszę bardzo. Prawdopodobnie liczył się z taką kontynuacją, coś w stylu właśnie ataku Marshalla, co jest lubiane przez Carlsena. Bicie na ED, bicie skoczek, moi drodzy, na D5, jakiś hetman C2. To były możliwości. W to nie poszedł Niepomniaszczij, tylko w tym momencie zagrał skoczek BD. On się liczy z tym. On się z tym liczy, odbije prawdopodobnie pionkiem, może też odbić oczywiście skoczkiem. Tu poszło D bije 4, D bije 4 i goniec, moi drodzy, D6. No dobra, pomysł na tego gońca jakiś jest, tylko ten goniec cały czas jest takim przerośniętym pionem i jest to figura defensywna, ale to się może zmienić. Hetman C2 w tym momencie, żeby bronić tutaj, bo plan być może jest taki. Typowy manewr skoczkowy poprzez F1, być może E3, a może G3. To też zależy od tego, co zagra Carlsen. No i nie chcielibyśmy stracić tego pionka, zatem hetman już broni. Oczywiście jest to kolejny etap, jeśli chodzi o rozwój, tak? No bo chcemy połączyć ciężkie figury. Wieże muszą mieć ze sobą komunikację, wiadomo jak jest. Po namyśle Carlsena mamy H6 ograniczającą, tak samo jak H3, a można powiedzieć, że tak troszeczkę symetrycznie to wygląda, jeśli chodzi o strukturę pionową. Tutaj odstałe pionki na linii C, tutaj cały czas problemy z rozwojem gońców czarno- i białopolowego. Te gońce ogólnie bardzo późno wchodzą do gry, chociaż czasami goniec B7 się widuje dosyć szybko, ale Carlsen wolał wybrać wieża B8 najpierw. Skoczek F1, rzecz jasna, chcemy przyjść tutaj, kontrolować F5, tak samo jak ten skoczek chce przyjść tutaj i kontrolować F4. Skoczek E7, wiadomo, skoczek G3, skoczek G6. Skoczki się ustawiły, moi drodzy, względem siebie bardzo fajnie. I ogólnie zawsze, kiedy te gońce się wymienią, mam na myśli oczywiście białopolaki, to skoczek na F5 będzie dobry. A ten skoczek być może na C4 będzie chciał się dostać. W końcówce tak zresztą będzie. Częste idee. Goniec C3, tutaj od ręki grał praktycznie Nepo. Tutaj wielki ukłon dla niego, że naprawdę jest świetnie przygotowany. Wieża, moi drodzy, E8 można by było zagrać, żeby tym gońcem zagrać tutaj. Tutaj jednak, moi drodzy, po długim, długim namyśle hetman 8, to był bardzo długi namysł. Plan jest taki, to jest świetny goniec, bardzo dobra figura, więc chcemy na niego jakoś tutaj naciskać, chcemy, moi drodzy, przeciwdziałać temu gońcowi, więc goniec E6 jest w planach. Goniec E6, wymiana, wymiana, jakiś skoczek F5. Liczyliśmy tutaj z chłopakami dzisiaj na czeską Polska. Nie dawało to jakiejś wielkiej przewagi białym, ale biały ma tutaj nieco lepszą pozycję. Można było wieża E B1 grać. Można było grać C5 z ideą, moi drodzy, C4 z ideą C5. To wydawało się niezłe. C4, moi drodzy, C4 z groźbą C5, prawdopodobnie goniec B4, bo groziło C5 i po tutaj wieża z E na D1, C5, żeby właśnie pobronić tutaj, tylko że wtedy jakiś tego typu manewr może się pojawić. Naciskanie na gońca, naciskanie na pionka, skoczek E1, hetman C6, skoczek D3, wieża D8. Pozycja troszeczkę lepsza, wydawałoby mi się, dla białych. Białe mają inicjatywę, mają tutaj siłę, jeśli chodzi o słaby punkt C5, naciskają, ale jeszcze nic nie jest takie jasne, tak? No jest ten skoczek F5 zawsze, gdzie po biciu będzie można przegonić tego, mają tą otwartą linię A. Jak to ocenia w ogóle silnik? No silnik no 0,9, tak? No ten goniec A4 nawet tutaj podaje jako fajną kontynuację. My wracamy do partii, to jednak C4 z ideą C5 nie poszła, my to sobie myśleliśmy, że to jest dobre. Wieża ED w każdym razie. Wieża ED. No i goniec E6 z wcześniejszym planem. Carlsen chce wymienić te białopolaki. Tu można stuknąć, oczywiście, bang, bang, skoczek F5 jakiś, z tym, że po wieża 8 walczymy o linię, tak? Nic się nie dzieje. No C4 z ideą C5, wieża FB i po tym pchamy, no po pchnięciu, przepraszam, goniec F8. Nic się tutaj nie powinno dziać, chociaż biały stoi troszeczkę wyżej, ma tej przestrzeni nieco więcej. Tu goniec A4 poszło, z tempem na damę. Można tym hetmanem odejść? Chociaż to troszeczkę problematyczne kwestie, bo właśnie te C4, C5 jest wredne. Jak pójdziemy na linię D, no to właśnie tym bardziej, bo jest tutaj podejście pod związanie, tak? Goniec byłby związany. Więc tutaj, moi drodzy, mamy powrót gońca na D7 i myśleli wszyscy, że prawdopodobnie skończy się to powtórzeniem trzykrotnym. Nie no, to byłoby zbyt mało ambitne, nawet jak na te standardy, że i tak wszystko praktycznie remisują. Tutaj po goniec A4, goniec D7, Niepomniaszczij myśli, myśli i wychodzi z takim pomysłem, że przestawi skoczka na D2, a później pójdzie nim na C4, a tu jest wszystko bronione, więc mówi, chcesz, to mieniajmy. Chcesz, to mieniajmy, ja mam tutaj fajną linię, a ja nie muszę nic z tym fantem robić, będę miał C4, będę miał skoczek F5, później jakieś F3, uda mi się dziś napaść na tego gońca być może. Po jakimś ruchu wieża A5, być może wieża A6. Dobra. Skoczek D2 idzie w partii, no i poszły bicia. Bicie na A4, hetman bije A4, hetman bije A4, wieża bije A4. Wieże nie mają komunikacji, więc Carlsen szybciutko walczy o linię A, wieża z D na A, bicie wieży na A4, bicie wieży na A4, wieża B8. Kurz troszeczkę opadł. Zwróćcie uwagę na to, że struktura pionowa tutaj tak naprawdę nie zmieniła się. Skoczki, no prawie że symetrycznie, ten odskoczył, bo chce iść na C4. Czy plan jest taki? F3, skoczek C4, skoczek F5, napady tutaj. No i oczywiście wieża A6. Wszystko na tym gońcu, tak? Zawiesić. Wieża A6, pierwszy krok, presja na D6. No to skoczek E8. Tu się wszystko trzyma, gra i buczy. Królem będzie można podejść, skoczka będzie można przestawić na E6.
Być może później tu, być może później tu. Tego nie wiadomo. Wydaje się, że tutaj biały troszeczkę ma przewagę. Król F1 chce podejść tak, chce podejść wiadomo blisko centrum, końcówka się zaczęła. Skoczek F8, moi drodzy, i tutaj myślałem, że konsekwentnie król E2, to jednak skoczek F5. No wiadomo, to jest oczywiście plan, żeby tymi trzema bierkami napadać tutaj. Skoczek E6 z planem wcześniejszym, przestawianki, hulanki, skoczek, moi drodzy, C4, no i wieża D8, tak, bronimy. 1, 2, trzykrotnie, 1, 2, trzykrotnie. 3 do 3, wszystko się trzyma, gra i buczy, zaraz F6, król F7. I pytanie jest takie, gdzie Nepo ma naciskać? Gdzie Nepo ma uderzać? Gdzie jest jego przewaga, która jeszcze kilka ładnych posunięć temu malowała się na desce. Gdzieś tam właśnie z tym posunięciem C4, C5. Moi drodzy, w momencie F3, żeby pobronić tutaj na zaś, na stałe i króla być może włączyć do gry. No to F6, ta sama idea. Oczywiście robimy miejsce dla króla tutaj czarnych. G4, H4. To jest plan, z tym, że to stoi bardzo solidnie. Nie będzie opcji zagrania G5 praktycznie nigdy. Król F7. Carlsen z zimną krwią gra sobie król F7. On tam miał dużo mniej czasu przed 40 posunięciem, bo po 40 posunięciu ten czas im się dodaje. H4. Goniec F8. On chce przestawić skoczka, który nie gra. I cały czas to wszystko trzymać. Tutaj zabarykadował się po czarnych polach i mówi: chcesz? Przechodź. Forsuj moją fortyfikację. Forsuj, jak jesteś taki kozak. No podobno tak do niego mówił po norwesku, ale został później uciszony, tam straszyli go jakimś punktem karnym i tak dalej. Król E2. No król wyżej, król bliżej końcówki, król bliżej centrum, normalka. Skoczek, moi drodzy, D6. Propozycja wymiany skoczków. Skoczek z C wybił, no i goniec odbija. I tak naprawdę król może sobie chodzić tutaj, goniec sobie może chodzić tutaj. I co ma ten Nepo tutaj uczynić? Były próby H5, zamknięcie pozycji, ale to wiele nie zmienia. Goniec F8. Ciekawy plan, co? W partii o Mistrzostwo Świata. Wieża A5, proszę Państwa. Wieża chce przyjść tutaj. Jeżeli uda się wymienić wieżę, no to jeszcze szanse będą białymi. Król, moi drodzy, w tym momencie na 8, wieża D5. Jeżeli wymiana nastąpiłaby, wieża bije D5, bije D5, to jest różnica. Jaka? Taka, że tu jest para połączonych pionów i będzie można gdzieś próbować pionkiem jednym się przedrzeć, dorobić wolniaka, podejść królem i były szanse. Ale Carlsen nie w ciemię bity chłop, wieża 8, będzie szachował. No i weź mu coś zrób, jak on taki. Wieża D1, wieża A2, 40. posunięcie, moi drodzy, po wieża D2 pyknęło, czas został dodany, a oni mogą proponować remisy po 40. posunięciu rzekomo dopiero. Wieża A1, wieża D1, wieża A2 szach, wieża D1. Dziękuję, mamy kolejny piąty remis w meczu o szachowe Mistrzostwo Świata 2021 rok. Moi drodzy, Na konferencji zapytali Magnusa, no co powiesz nowym fanom szachów, bo takowych jest dużo na świecie. Skąd te remisy w tych partiach cały czas? On powiedział, we try, próbujemy, tak? No ale tutaj nikt nie chce pomóc, nikt nie chce nic podstawić. Bardzo dobra, solidna gra na najwyższym poziomie, moi drodzy, tak wygląda. Jeśli ktoś ma atuty, jeśli ktoś ma przewagę, to minimalną. Miał lepszą pozycję biały, miał inicjatywę, miał tego pionka, który mógł gdzieś tam ruszyć. Carlsen wysuszył wszystko, jak po prostu staw, jak jezioro. Zabrał tutaj atuty, powymieniał hetmany, powymieniał wieże, wymienił te białopolaki. Z atutów zrobiło się jedno wielkie nic, jedno wielkie gunwo. No dobra, dziękuję za uwagę, słyszymy się na kolejnym filmie, być może jutro.